Wiele zajęć, które wykonujemy na co dzień, związanych jest z ryzykiem zabrudzenia oczu lub uszkodzenia aparatu wzrokowego, tego najważniejszego z ludzkich zmysłów. Potrzebujemy więc okularów, by chronić oczy przed pyłem, odpryskami, gorącem czy bardzo silnym światłem. Równocześnie jednak wykonując precyzyjne działania, musimy widzieć ostro, szczególnie na bliskie odległości. Dotąd jedynym rozwiązaniem było zakładanie pod okulary soczewek kontaktowych lub małych okularów z korekcją, instalowanych wewnątrz większej oprawy ochronnej. Współcześnie wytwarzane są już soczewki korekcyjne, które można instalować w każdy rodzaj oprawy, także w okulary ochronne.
Soczewki progresywne wymyślono właśnie dla prezbiopów, ale soczewki progresywne ewoluowały i w tej chwili soczewki progresywne mogą być rozwiązaniem dla wielu różnych czynności.
Codzienność ludzka to także ciągłe obserwowanie ekranu komputera, telewizora, telebimu czy innych świecących jaskrawo obiektów niosących informacje, na które koncentrujemy naszą uwagę. Często patrzymy na kilka ekranów jakby równocześnie. Telefon komórkowy z niewielkim wyświetlaczem to kolejny świecący obiekt z drobnymi cyferkami, literkami, znakami do rozpoznania. Patrzenie na świecący monitor, mrugające litery, kształty, obrazy, dodatkowo odblaski pojawiające się na gładkim ekranie, to dla naszego wzroku zestaw specyficznych problemów, z którymi nasz mózg musi sobie poradzić. Poprawna korekcja, ćwiczenia odprężające, odpowiednia higiena pracy przy komputerze to niezbędne elementy codzienności współczesnej, by nasze działania sprawiały nam satysfakcję i byśmy przy pracy nie czuli zmęczenia, zniecierpliwienia, bólów oczu albo głowy.
Ja mam okulary do wszystkiego, tak? Bo to nie y, okulary decydują o tym, czy one są do wszystkiego, tylko pana wymagania wzrokowe. Jeżeli te wymagania wzrokowe są zróżnicowane i często zmienia pan odległości obserwacji, to okulary progresywne są najlepszym rozwiązaniem na stałe. Natomiast jeżeli jakieś czynności, na przykład praca z bliska, jest główną pana czynnością, którą pan wykonuje przez wiele godzin w ciągu dnia i do tych czynności mają dopasowane dodatkowe okulary, albo jednoogniskowe, albo wieloogniskowe do pracy z bliska.
Gospodyni domowa, majsterkowicz, architekt, farmaceuta. Jesteśmy w stanie spełnić oczekiwania tego klienta, dobierając odpowiedni rodzaj konstrukcji soczewki. Tu już nie jest ważna oprawa, wielkość, kształt, moda, tylko konstrukcja soczewki. I jak najbardziej dla każdej czynności, dla każdego zawodu, dla każdego użytkownika okularów jesteśmy w stanie zapewnić odpowiedni komfort.